Hejka, z tej strony Radiusz. Witam Was w nowej serii moich pogadanek pod zbiorczym tytułem Jak oni to motyla noga nadrukowali. Bohaterką dzisiejszego odcinka będzie Qi'ra, a w zasadzie jej figurka na Bricklinku mająca numer dziewięćset szesnaście, wyprodukowana w roku dwa tysiące osiemnastym. Figurka ta ukazała się w jednym z zestawów do filmu Star Wars Solo, opowiadającym o młodości Hana Solo, siedemdziesiąt pięć dwieście dziewięć numer tego zestawu. I co ciekawego mogę powiedzieć o tej figurce i co ona ma wspólnego z figurką Yody o numerze dziewięćset sześć. Ja może dołożę tutaj dla porównania drugą figurkę Qi'ry. Z przodu dwie identyczne figurki. Natomiast słuchajcie, jeżeli ja je teraz odwrócę plecami, to naszym oczom ukaże się, no może nie las krzyży, ale jeden z bardziej znanych fabrycznych misprintów, jakie Lego popełniło. Zobaczcie, tu jest oryginalna figurka z plecami standardowymi Qi'ry. Tu jest figurka Yody z plecami Yody. Natomiast tu jest figurka Qi'ry z plecami Yody. Zobaczcie, te czarne linie tutaj na pleckach pokrywają się z liniami na Yodzie. Tak jak powiedziałem, to jest chyba najbardziej znany fabryczny misprint, jaki Lego popełniło. Oczywiście to się stało w fabryce w Meksyku. Po, podczas po prostu nadruków wzięto złą matrycę do zakończenia nadruku, do czarnego koloru. Wzięto nie matrycę z Qi'ry, tylko wzięto matrycę z Yody. Słuchajcie, poszła na sklepy jedna taka partia e, tych figurek. Natomiast bardzo szybko zaczęły się pokazywać gdzieś w internecie zdjęcia, artykuły e, o tej pomyłce. Lego większość tej partii wycofało ze sklepów. To był chyba jedyny raz, kiedy Lego tak szybko wycofywało partię któregoś z zestawów ze sklepu, zastąpiono to już właściwą wersją Qi'ry. Więc generalnie ta wersja z nadrukiem Yody jest bardzo mało popularna. Tak jak mówię, poszła jedna seria, ale w większości wycofana. I w zasadzie figurka dostępna tylko w Stanach, bo to była jedna partia wrzucona na Stany. Natomiast bardzo fajnie się to prezentuje. A, jeszcze jedna ważna informacja. Ja nie zawsze o tym mówię, ale dzisiaj może wspomnę. Ja przeważnie po publikacji filmu wrzucam też krótkiego shorta z powiększeniem tych figurek, z obróceniem ich, więc też krótko po publikacji tego filmu jakiś short z tymi figurkami się powinien pokazać, no jak zarówno z wszystkimi innymi z wcześniejszych filmów też te shorty gdzieś tam po YouTubie sobie hulają, można je odnaleźć i sobie dokładnie obejrzeć wszystkie figurki, które omawiam na filmach. Jeżeli jest jakiś film, do którego nie ma shortu, a chcielibyście tą figurkę zobaczyć dokładniej, no to albo napiszcie, zrobię taki shorcik, albo wpadnijcie do Jasła na Brickitbackfest dwudziestego ósmego, dwudziestego dziewiątego czerwca. Będę tam ja, będą wszystkie, no prawie wszystkie figurki z moich filmów, więc będzie można tego typu rzeczy zobaczyć osobiście. Qi'ra z pleckami Yody też ze mną tam jedzie. Widzimy się, a dzisiaj to już wszystko z galaktyki LEGO Star Wars. Zapraszam na kolejne filmy. Hejka!